Najważniejsze, że nikogo nie ma w domu, nie? A jest tam ktoś w domu?
To nie ma odcięcia już, żeby to.
Ale to już odcięli, bo tam do rury
Nie?
Od razu, kiedy otrzymaliśmy informację o tej katastrofie, o tej eksplozji, na miejsce zostało wysłanych kilkudziesięciu policjantów z Ostrowa i w pierwszym etapie musieliśmy udrożnić drogi dojazdowe do tej miejscowości. Z tego powodu, że bardzo dużo okolicznych mieszkańców pojechało tam być może udzielać pomocy, ale też być może obserwować to, co się dzieje i te drogi ewakuacyjne zostały zablokowane. One teraz już są przejezdne. Wszystkie służby ratunkowe, Straż Pożarna, pogotowie i inne mają swobodny dostęp do miejsca akcji ratunkowej. Tam na miejscu też policjanci ewakuowali kilkudziesięciu mieszkańców z najbliższych domów w promieniu około 150-200 metrów. Wyznaczono szkołę podstawową, w której ci ludzie mają schronienie, ale wiemy, że oni wszyscy stoją w bezpiecznym miejscu i obserwują, co tam się dzieje, jak wygląda cała ta akcja ratunkowa. Drżą o swoje domy, o swoich bliskich być może, którzy w tej katastrofie ucierpieli. W tej chwili wiemy, że do szpitali trafiło 10 osób. Niestety mamy też informację o 3 ofiarach śmiertelnych. Na miejsce zostali skierowani także do pomocy policjanci z Poznania, z oddziału prewencji. Łącznie w tej chwili działa tam około 60-70 funkcjonariuszy. Jesteśmy też w stanie udzielić pomocy psychologicznej. Nasi psychologowie już są w drodze do tej miejscowości. Jeśli taka konieczność będzie, to również taka pomoc będzie tym osobom potrzebującym udzielona. Głównie nasze działania koncentrują się teraz na zapewnieniu Straży Pożarnej, lekarzom, ratownikom medycznym sprawnego działania w zakresie akcji ratunkowej. Niesienie pomocy tym najbardziej pokrzywdzonym jest w tej chwili priorytetowe, a działania Straży Pożarnej koncentrują się na opanowaniu tego pożaru.